Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w nowym przeglądzie półek w sklepie PEPCO. Dzisiaj, kochani, pojechałam zobaczyć, czy są jakieś nowości i powiem Wam, że nawet trochę tych rzeczy było. Myślałam, że już po prostu się zasoby wyczerpały, a tu w dalszym ciągu przychodzi coś nowego i właśnie oglądam taki piękny sweterek. On jest w takim kolorze śmietankowym. Jak widzieliście, jakieś tam jelonki hasają. sześćdziesiąt złotych kosztuje od deseczki do dwa iks el. Bardzo przyjemny w dotyku sweterek z takimi elementami w kolorystyce różowo-zielonej. Bardzo, bardzo przyjemny. I jeżeli chodzi o sweterki dzisiaj, to mamy kolejną pozycję, tylko tutaj mamy taki golfik. On jest taki bardzo szeroki. Tutaj mamy taką nitkę przechodzącą przez sweterek. Ona jest taka mieniąca się w kolorze, bym powiedziała, że to jest granatowy, a sweterek jest zielony, ma takie wykończenie ściągaczem na rękawach i na dole. I zaraz sprawdzimy cenę tego golfika. On ma kolor zielony. Myślę, że kamera nie przekłamuje jakoś bardzo. Także takie dzisiaj, kochani, dwie nowości, jeżeli chodzi o panie. Zauważyłam i <laughs> szukam metki, ale już zaraz powiem. I w międzyczasie jak znajdę, o dobra, jest czerwona metka Pepco Christmas, mamy cenę pięćdziesiąt złotych. I tutaj jeżeli chodzi o rozmiary, to nawet dwa iks el. I kochani, poproszę Was na początku filmu o subskrypcję, łapkę do góry, pozostawienie komentarza, będzie mi bardzo miło, a jeżeli macie ochotę wypić ze mną wirtualną kawkę, to link do tej kawy jest w opisie filmu, jest to forma wspierania kanału. A dzisiaj jeszcze, zobaczcie, mamy zieloną bluzę. No, ona nie ma tutaj jakiegoś podszycia misiowego, tak, po prostu bluza sportowa, czterdzieści złotych, od S do M, M na L, dwa rozmiary. Mamy jeszcze trochę bluz, słuchajcie, beżowych. Zostało jakieś tam beżowe spodnie i ta karmelowa bluza. A tu widzę, że na przykład do tej bluzy jeszcze można dobrać sobie spodnie i powiem Wam, że fajny się robi z tego taki komplet. Niekoniecznie w sumie taki dresowy, trzydzieści pięć złotych i do dwa iks el największy rozmiarek. Tutaj jeszcze znalazłam dzisiaj kurtkę. Powiem Wam, że to jest taka z cieńszych kurtek, ale powiem Wam, że wiecie, do auta ta zima, no dzisiaj zimno, sześćdziesiąt złotych, kosztuje czterdzieści cztery, czterdzieści sześć największy nawet rozmiar, także taka przejścióweczka bym powiedziała, ale są w dalszym ciągu te kurtki dostępne. No i Beatka mi wczoraj mówiła, że super, że pokazałam biżuterię, więc dzisiaj jeszcze poleciałam. Zobaczcie, takie pierścioneczki tutaj akurat w rozmiarze iks el, cały komplecik za osiem złotych. Myślę, że super cena, taki wiecie, gadżet na święta, warto sobie coś tam y, zmienić. I tutaj komplet kolczyków, też powiem Wam, bardzo fajne te kolczyki za pięć złotych para. I tutaj usiłowałam Wam pokazać, nie wiem, czy mi to wyszło, tam jeszcze z tyłu jest yy, z gwiazdką.
Tu jest taka choineczka i zakończona taką gwiazdką, myślę, że widać. Czyli mamy jakieś tam rodzaje tych kolczyków, więc warto sobie podejść i zobaczyć. No powiem Wam, za pięć złotych do jakiegoś świątecznego sweterka ekstra. Tak samo właśnie jak i jakieś te pierścionki czy kolczyki. Tutaj kapcie za dwadzieścia złotych, różowe. Powiem Wam, że dzisiaj dużo tych kapci akurat tutaj dla dziewczynek jeszcze spotkałam za dwadzieścia pięć. Mamy duży wybór tych świątecznych, ale no, większość kapci już Wam pokazywałam. Staram Wam się pokazywać nowości wszystkie na bieżąco. Tutaj dwadzieścia złotych za kapcie. Kolejne, te bardzo ładne. Nawet są, wiecie co, czasami te dziecięce, dziewczęce rozmiary są większe, więc jak ktoś ma małą stópkę, to też się zmieści. I tutaj są też kapcie w większym rozmiarku, także naprawdę jest tego w tej chwili dużo, nawet na prezent można zakupić. A dzisiaj oglądam, powiem Wam, że w tym sklepie, w którym jestem, bardzo ładnie są wyeksponowane piżamy. Jest bardzo ładnie powieszony, zobaczcie, i spodnie widać, i widać bluzę. Zobaczcie, jakie te spodnie świetne w te muminki. Także dla wielbicieli muminków i wielbicielek, bardziej dla wielbicielek, bo to piżamka damska, e, piżamka w muminki, ona jest w cenie pięćdziesiąt złotych i iks el ka. Być może ją pokazywałam, bo coś mi się kojarzy, ale powiem Wam, że tu jest naprawdę, e, ten dół jest bardzo ładnie wyeksponowany, bo ile bluzkę zawsze widać, to ten dół jest gdzieś tam przełożony przez wieszak i nie można się nawet do tego dostać. I dzisiaj jeszcze znalazłam jedną piżamkę, bardzo milutka, bardzo ciepła, e, ze ściągaczami tutaj w takim kolorze jednolitym, to samo przy spodniach, pięćdziesiąt złotych i iks el ka to jest największy rozmiar z tego. Dla panów też również nowość piżamkowa, zobaczcie, z takim dzikim jakimś wil-, wilczur chyba, bo tam wild white jest chyba napisane. I tutaj mam tak, spodnie w kolorze takim ciemnozielonym, to nie jest czarny, to jest ciemna zieleń, tak jak wydaje mi się tutaj nadruk na bluzie. Także bardzo fajne też spodenki, znaczy no cała piżamka męska i ona jest w cenie Wild Life, tak, czterdzieści złotych. I tutaj zobaczymy rozmiary, mamy odemki, tak zazwyczaj u panów jest odemki do dwa iks el w Pepco. I tam obok jeszcze możecie kątem oka zobaczyć tą świąteczną piżamkę, ale też mi się wydaje, że ja już ją pokazywałam. I tutaj tak, zaczynają się wypieki świąteczne pomału, więc przyda się taka miska z łopatką, z miesza, mieszadełkiem, pięćdziesiąt złotych. No z przyrządem do mieszania, może tak będzie ładniej. I tutaj mamy, kochani, kolejną rzecz na lód, dwanaście złotych na lód. Tylko dokładnie to nie wiem, powiem Wam, do czego służy. Chyba po prostu jest to mm, No taki po prostu większy pojemnik na lód. Dajcie mi znać właśnie, co sądzicie o tym, bo tak do końca to powiem Wam, te opisy są takie, że nie wiadomo. Za dziesięć złotych mamy również korek bardzo fajny do wina ze śnieżynką, także można też sobie zakupić. No i chyba tyle tutaj, jeżeli chodzi o nowości. Większość już było pokazywane. Nawet nie wiem, czy coś jeszcze właśnie dojdzie z tych nowości. Będziemy, będę sobie to monitorować i oczywiście Wam wszystko przekazywać. I kochani, jeżeli kupiłyście już prezent już macie, lub macie zamiar, to zauważcie, że w Pepco mamy bardzo dużą ofertę torebek. Nie tylko torebek, ale również innych akcesoriów do pakowania prezentów. I na przykład tutaj taka fajna torba z kokardą za sześć złotych. Przykuła moją uwagę, ma ten wystający właśnie element kokardy, jest bardzo ładna. I mamy oczywiście torebki większe, mamy mniejsze i w ogóle zauważyłam, że te torebki, na przykład tak jak ta granatowa, czy ta właśnie z kokardą, występują w innych rozmiarach. Są po prostu średnie, mniejsze i takie malutkie. Zaraz Wam to pokażę. O, tutaj są wywieszone te mniejsze, średnie i właśnie u góry jeszcze zobaczcie. Widzicie? Wszystko te same, ta sama kolorystyka, te sam, ten sam rodzaj, tylko w różnych rozmiarach. I na koniec jeszcze, kochani, taki kocyk fajny, cieplutki. No teraz zimno, więc można się tym kocem przykrywać, otulać, robić ciepłą herbatkę i spędzać czas w domu. Metr pięćdziesiąt na dwa. Wiecie, czekają nas porządki, <laughs> więc um, no, to jest taki czas, że po prostu i siedzenia w domu pod kocykiem, no i tych porządków. Także kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo, cześć.